Polska gospodarka zaskakuje swoją odpornością na niekorzystne trendy w otoczeniu zewnętrznym. Pierwszy kwartał przyniósł wyższe od oczekiwanego tempo wzrostu cztery i sześć dziesiątych procent rok do roku. I to w powiązaniu z wieloma czynnikami, które powinny powodować, że nadal będziemy sobie radzić relatywnie dobrze, skłoniło nas do podwyższenia prognozy wzrostu, wzrostu gospodarczego na ten rok do cztery i sześć dziesiątych procent z cztery i dwie dziesiąte poprzednio. Czynniki, które pozwalają z optymizmem patrzeć na perspektywy polskiej gospodarki, to po pierwsze spadek relatywnych kosztów pracy w porównaniu z naszymi najważniejszymi konkurentami w regionie. To zwiększa konkurencyjność naszych eksporterów i jest odpowiedzialne za imponujące wyniki polskiego eksportu, między innymi dwucyfrowe wzrosty naszego eksportu do europejskich gospodarek stojących na krawędzi recesji. Mam na myśli Włochy, Niemcy. Kolejny element odpowiedzialny za dobre wyniki polskiej gospodarki to niedowartościowanie złotego. Złoty pozostaje bardzo stabilny i o pięć do dziesięciu procent fundamentalnie niedowartościowany. To dodatkowo zwiększa konkurencyjność naszego eksportu i pozwala absorbować osłabienie popytu zewnętrznego, pozwala polskim firmom zwiększać swój udział w zagranicznych rynkach, w tym pozwala na spektakularny wzrost udziału polskich towarów w niemieckim imporcie dóbr konsumpcyjnych. Kolejny element to rosnąca absorpcja środków unijnych. Szczyt wydatkowania środków unijnych w obecnej siedmioletniej perspektywie dopiero przed nami, to najbliższe kilka kwartałów i to w naturalny sposób uodparnia nas na negatywne trendy zewnętrzne. Kolejny element to nowy pakiet fiskalny. To jest czynnik, który będzie podtrzymywał wysoki wzrost popytu konsumpcyjnego, nawet w przypadku ewentualnego pogorszenia sytuacji na rynku pracy, na co się wcale nie, nie, za, nie zanosi. No i w końcu dodatkowy element, nowy, długo wyczekiwany z niecierpliwością, to odbicie, i to bardzo gwałtowne odbicie, spektakularne inwestycji przedsiębiorstw, inwestycji w sektorze prywatnym. Dane G U S pokazały, że inwestycje dużych firm zatrudniających powyżej czterdziestu dziewięciu osób w pierwszym kwartale tego roku wzrosły o ponad dwadzieścia procent, w tym w samym przetwórstwie przemysłowym o blisko osiemnaście procent i to jest bardzo pozytywna zmiana, szczególnie w kontekście pogorszenia koniunktury gospodarczej na świecie. To pozwala z optymizmem patrzeć na wyniki polskiej gospodarki w kolejnych kwartałach. To sugeruje, że szybki wzrost gospodarczy w Polsce może się utrzymywać w średnim i dłuższym terminie, mimo negatywnych tendencji demograficznych. I tutaj mamy kolejną zmianę, taką strukturalną, którą zauważyliśmy w pierwszym kwartale.
czyli prawdopodobnie początek spadkowej tendencji zatrudnienia i pracujących w polskiej gospodarce, związany nie ze słabym popytem na pracę, tylko z ograniczeniami podażowymi, z, po prostu z brakiem rąk do pracy, nawet mimo na dużego ciągle napływu pracowników z zagranicy. I to łącznie to mocne odbicie, bardzo mocne odbicie inwestycji przedsiębiorstw sektora prywatnego w połączeniu z tą napiętą sytuacją na rynku pracy oznacza, że polska gospodarka radzi sobie z niezbędną i bardzo pożądaną zmianą funkcji produkcji, z taką transformacją gospodarki polegającą na tym, że nie możemy już liczyć na duży, niewyczerpany zasób taniej siły roboczej, to się skończyło, a musimy polegać na wzroście wyposażenia gospodarki w nowoczesny kapitał, technologię, w dobrą organizację pracy i to dzięki szybko rosnącym inwestycjom firm wydaje się, że następuje w naszej gospodarce i to też uodparnia was, nas właśnie na te negatywne tendencje na zewnątrz. Przyszły rok może być trochę trudniejszy, ale tutaj sytuacja jest dużo bardziej niepewna ze względu na ekstremalną niepewność dotyczącą sytuacji w globalnej gospodarce. Wojny handlowe, Brexit, napięcia geopolityczne na Bliskim Wschodzie. To są wszystko czynniki, które mogą wywrócić scenariusz prognostyczny na dwa tysiące dwudziesty rok.